Jeszcze przed rozpoczęciem macie do wygrania tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu. Oto zwycięzca z poprzedniego materiału, zgłoście do mnie na Discordzie w celu odebrania skina. Nie wiem, czy na to czekaliście, ale dzisiaj otworzę 250 skrzynek Gigabuła i mam to naprawdę gdzieś. Będzie grubo, będzie konkretnie. Jesteśmy oczywiście na casehugu, więc koniecznie zostańcie do końca. Tutaj na start, o proszę bardzo, Deagle Printstream, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Na start, jak widzicie, otworzyłem już 25 tych skrzynek, więc jeszcze 10 razy tyle i będzie naprawdę gruby materiał. Ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby wpisać tutaj kod MATIS, który daje wam darmowe 10% bonusu przy wpłacie oraz możliwość otwarcia dwóch skrzynek na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich. Weźcie to pod uwagę. Niedługo skończy się Spooky Season i jeżeli to oglądacie, prawdopodobnie już go nie ma, podobnie jak ofert Black Weeks, dlatego dzisiaj nie będziemy się tym zajmować, tylko właśnie pociśniemy gigabułę. Generalnie skrzynka znajduje się w zakładce Creators. Oprócz tego macie również tutaj dostępne case'y od Nitra i Samu oraz innych zagranicznych twórców. Tutaj również jest Pompa Team, więc grubo. Myślę, że jeżeli wam się ten odcinek spodoba, to zrobimy odpowiednik z Pompa Teamem, więc koniecznie bądźcie ze mną do końca. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, człowieku? To ja naprawdę nie wiem. Player tu, co nam w ogóle siada, chłopie. Chłopie, dobra. Okej, lecimy. Nie wiem, ile już tych skrzynek otworzyłem, około 50. Myślę, że nie będę sprzedawał, tylko po prostu lecimy. Po prostu lecimy tak, jak jest i tyle. Okej, ciśniemy, ciśniemy. Jak widzicie, saldo tutaj co jakiś czas się aktualizuje. Okej, spoko usp, ale bez szału. Jak widzicie, tutaj lekki przestój skinowy. Nie mamy nic konkretnego, co by nas zadowalało, ale spokojnie, spokojnie. Dzisiaj naprawdę dużo tych skrzynek zostanie otwartych. Około 100 za nami. Pamiętajmy, że chcemy 250, ale koniec końców może wyjdzie nawet 300, no nie wiem, nie wiem. Okej, super. Jest player 2, więc mamy przebłysk. W ogóle, co jest najlepszym skinem, który można trafić? Karambit Marble Fade. Na pewno na niego będziemy polować. Również para rękawiczek brzmi bardzo kusząco, dlatego wlatujemy sobie tutaj dalej z otwarciami, nie poddajemy się. A nuż akurat nam nóż wyleci. Kto wie, kto wie. Również zorganizuję bitwę, w sensie no, stworzę po prostu bitwę na gigabuły. Może wlecimy też z Jokerem. O, Printstream, elegancko, elegancko, to można nawet sprzedać, super. I ciśniemy sobie dalej. Oj, tutaj może być naprawdę mocny odcinek Asimov, nice. Chyba dzisiaj jeszcze nie trafiliśmy Asimowa z tej skrzynki. Są rękawice! Są rękawice, udało się. Ile prób, ile otwarć, moi drodzy, i jest para rękawic wymarzona. Drugi najlepszy skin, który leci z tej skrzynki. Co jest w ogóle grane? Ej, mocno to wszystko wygląda, naprawdę mocno to wszystko wygląda. Nie spodziewałem się jeszcze takiego przebiegu spraw, ale <laughs> tu jest naprawdę dobrze, to jest naprawdę dobrze.
Przynajmniej teraz, no, jest git, okej. Myślę, że to jest idealny moment, aby zmienić tryb na Joker. Tak, na Joker. Teraz ta skrzynka jest, jak widzicie, podzielona, w sensie szanse są tych skinów podzielone porówno, na każdego skina macie tyle samo, czyli po 5%. No, brzmi to kusząco, patrząc na to, że mamy do zgarnięcia m.in. takiego karambita, więc spróbujmy jedno otwarcie. Okej, no mogliśmy się tego spodziewać. Spróbujmy jeszcze raz. No, dzisiaj i tak rękawice nam wyleciały. I jest AWP, ona też fajna, no tylko nie w trybie Joker. Tutaj zadowalają nas wyłącznie rękawice i kosa! O Boże, jakiś burger, chłopie, chłopie, ja wiem, że to gigabuła, ale burgerów absolutnie nie chcę. Okej, no trochę na tym Jokerze też, nie ukrywam, polecieliśmy grubiutko, ale spokojnie, przejdźmy teraz do bitwy. No i jak widzicie, mamy dwie opcje, Jokerową albo zwykłą. Dodajmy sobie, nie wiem, 7 zwykłych i 3, nie, dwie takie jokerowe na odmulenie trochę, trzech graczy i wszystko na standard, ok? Myślę, że może być ciekawie. Bot buła, bot i samu idealnie, tematycznie, o to chodzi. Dobra, i wlatujemy. Na razie zwykłe gigabuły. Raczej te jokerowe będą przełomowe, bo jednak oj, mogą zrobić ogromną różnicę. Nie mówię, że te nie, oczywiście, ale czekam z niecierpliwością do tych jokerowych. Okej, piąta skrzynia, dawa. <gasps> Co? Trafiłem rękawice! Drugi raz, no dobra, chyba już nic mi się nie stanie. Nie wiadomo, jak te jokerowe też dadzą, ale mamy rękawice, moi drodzy, mamy rękawice. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? I jokerowe widać, że chyba chcą mi tutaj... Chcą mi to dać! Chcą mi to dać! Oni zdecydowanie chcą mi to dać. Mamy to! Są rękawice. Mam też dwie AWP-ki Containment Breach. No człowieku, jest fantastycznie, naprawdę. Giga buła dzisiaj w ogromnej formie. Pamiętajcie, że na stronie macie również zakładkę darmowe skrzynki i serio, no tutaj wbijacie sobie poziom i codziennie ja na przykład mam do otwarcia 8 skrzynek. No to jest naprawdę gruba informacja. Co 24 godziny mogę sobie otworzyć 8 darmowych skrzynek, tak? Więc jeżeli wbijecie lepszy level, to jak najbardziej będziecie mogli mieć tyle co ja, a nawet i więcej, no. Jak widzicie, ja tutaj takiego emeralda codziennie mogę sobie zgarniać i to nie jest tak, że lecą mi jakieś tragiczne skiny, no kurczę, no niektóre naprawdę potrafią być rzadkie, więc ciekawa funkcja, jak najbardziej w porządku. No a wracając do Gigabuły, spisała się ona dzisiaj na medal, jak mam być szczery, no było grubo, więc no, możecie sobie przetestować, jak to działa u was. Pamiętajcie, aby grać z głową odpowiedzialnie. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Do następnego. Na razie i cześć. Siemanderko.